Społectwo Jaźwina wita was serdecznie, chcemy wam pośpiewać, by było bajecznie. Już zboże zebrane, miejsca na dożynki, można dziś wyśpiewać wreszcie uczynki. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy. Dziękujemy dzisiaj Bożej Opatrzności za plony, za siłę w równej codzienności. Rolniku kochany, to dopiero praca, a dzisiaj zabawa, to ci się opłaca. Dla rolników naszych.
Artystycznych dla dzieci i młodzieży, kodowanie i programowanie, nauka gry na pianinie, zajęcia taneczna breakdance oraz kurs malarstwa i rysunku rysowań.
Znajdujemy się w Łagiewnikach. Dzisiaj jest wydarzenie, najważniejsze święto, święto plonu, święto rolników 2021. Co prawda w ubiegłym roku ze względu na pandemię dożynki nie odbyły się, ale dzisiaj wszystko już jest na dobrej drodze i odbyła się najważniejsza część tych dożynek, czyli jesteśmy po mszy świętej dziękczynnej za plony i za udane plony i za to, co się wydarzyło na polach w tym roku.
Serdecznie zapraszam do naszych świetlic rozmieszczonych w całej gminie Łagiewniki i obiecuję bardzo dobre zajęcia. A teraz zapraszam Państwa do wspólnej zabawy i jeszcze przypomnę, że
Żniwa w tym roku dobrze wyglądały i wyglądają. Mamy już zboże skoszone, owies, przede wszystkim pszenica. Także, że wszystko w porządku. Mamy tylko 5 hektarów ziemi własnej i dzierżawimy 20 hektarów łąk, ponieważ jesteśmy hodowcami koni z mężem moim, koni zimnokrwistych. I po prostu małe źrebaki idą właśnie na chów do dalszych klientów, którzy się tacy znajdą. I to jest nasze takie gospodarstwo, gdzie też właśnie chowamy drób i żywimy się praktycznie tym, co sami wyprodukujemy. I bardzo jestem z tego zadowolona, mam swoje wszystko, prawie kaczki, gęsi, co tam można było, jedzenie. Także, że jestem z tego zadowolona i dumna.
Pomagamy rolnikom na tyle, na ile możemy, ale właśnie dzięki Bogu, że aura jest dobra, sprzyja nam, nie ma zbyt wielkich szkód tutaj na terenie naszej gminy, omijają nas powodzie i te żywioły, które niestety dotykają inne części Polski, Europy i świata. Zupełnie inaczej niż jak sięgnąłem swoją pamięcią.
Krowy, konkurs z nagrodami oraz konkurs Krus w tym zielonym namiocie Karta Rolniczego Ubezpieczenia.
Dzisiaj już mamy potężne kombajny, ciągniki, GPS-y i inne rzeczy, które nam pomagają w rolnictwie, ale nie gwarantują niestety plonów.
Jeśli ktoś chce jakąś poradę od Państwa z Krus uzyskać, zapraszamy do tego zielonego namiotu po mojej prawej stronie i
Mądrość rolnika, jego doświadczenie to jest gwarancja plonów.
To jest dobrze zorganizowana gmina i rolnicy tutaj są, jak to się dobrze usprzętowieni. Takie jest moje rozpoznanie, zresztą z czego się szalenie cieszę, ponieważ ja sam nie jestem gospodarzem, no mam tam pół hektara, jak to się mówi, za oknem, ale Owszem, kończę kurnik znowuż robić, mam trochę w jakichś foliach, mam dużo róż w ogrodzie, to oczywiście to jest działka mojej żony i kocham rolnictwo, kocham tutaj mieszkać, wspomagać tym ludziom, ponieważ wcześniej, zanim jeszcze to jest może istotne, bo tak każdy odbiera, gdzieś tam z miasta mieszczuk przyjechał, nie, ja mieszkając tutaj w swoim czasie miałem i kilkanaście świń, i miałem kilkaset królików, wszystko co można było robić, zajmując się jednocześnie pracą, to robiłem, także nic mi tutaj nie jest obce. Natomiast uważam, że rolnicy, oczywiście smutne jest to, że prawdziwych już rolników takich no niewiele jest. Ja nie wiem, u mnie we wsi to już chyba ze dwie krowy tylko gdzieś tam ryczą, tylko ich nie słychać specjalnie, bo są dobrze najedzone. No, generalnie jest to gospodarka, można powiedzieć, taka uprawowa. No ale skoro to daje zyski tak zdecydowanie rolnicy, a rolnik wie najlepiej, co mu się opłaca.
Właściwie już możemy uznać dożynki w tym roku za udane, choć co prawda jeszcze została nam na pole i kukurydza, i buraki, i ziemniaki, ale mam nadzieję, że ludzką ofiarnością i Bożą pomocą uda nam się to wszystko zebrać.
Animatoria z panią Justyną Jaremus-Lader. O godzinie 19 występ Mateusza Stupot, uczestnika programu The Voice Kids. O godzinie 20 Gwiazda Wieczoru, koncert zespołu Weekend, a o godzinie 21 zabawa dożynkowa z koncertem na życzenie.
Właśnie po mszy mamy już czas na biesiadowanie, wspólne rozmowy i uśmiech i zabawę.
Miłego świętowania, miłego
Tylko zostaną ci najwięksi gospodarze.
To już jest bardziej hobby, można powiedzieć, tak.
Tak, hobby, tak jak my.
To umiłowanie zostało, w związku z czym niektórzy to tak na pograniczu, no ważne, żeby nie dołożyć tylko, ale to jest hobby.
Tak.
Takie hobby to ja mu właśnie kończę kurnik na 15 kur, ale tam będą kury szczęśliwe.
Tak.
<laughs> Dożywać będą późnego wieku.
Tendencja jest taka jak w gminie Łagiewniki, jak i w Polsce, czyli coraz jest mniej rolników, a te gospodarstwa się powiększają i ta tendencja widać jest stała i nieodwracalna.
Właściwie trudno mówić, żeby jeszcze istniały małe gospodarstwa. Jeżeli już to specjalistyczne, jakieś ogrodnicze, prawda, takie, można powiedzieć, intensyfikacja produkcji, natomiast o małych, bo się po prostu nie utrzyma. Ono musi mieć odpowiedni areał, tak jak się zakładało na początku, kiedy wchodziliśmy do Unii, że musi być minimum 50 hektarów, żeby się utrzymać, albo coś tak specjalistycznego, jak to moja szanowna koleżanka Starościna, zresztą współradna Rady Gminy, to tak. Natomiast małe gospodarstwa to mówię jedynie specjalistyczne, gdzie też wymagają nomen omen też wielkich nakładów.
Dożynki 2021.
Atrakcje są takie jak co roku, jest coś dla dzieci, coś dla dorosłych. W tym roku troszeczkę w inny sposób przygotowaliśmy posiłek, ponieważ wszystkie nasze koła gospodyń wiejskich przygotowały posiłek i różne potrawy ze swoich rejonów, tam skąd pochodzą. Natomiast jeżeli chodzi o atrakcje, takie atrakcją wieczoru będzie zespół Weekend o godzinie 20.
Gwiazda dzisiejszego wieczoru. Przywitajmy ich gorącymi brawami.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, Że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
W górę! Dobra, razem teraz. No zaraz ja was nie słyszę, no co wy? Jeszcze. Dawaj, stary, dawaj. Dobrze. Teraz wy, uwaga! Kto śpiewa ze mną? Moja i nie sprawa, jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, o, jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo co? Bo przy niej czuję jak i każdą chwilę pragnę ofiarować mu. Jest tego warta, nic się nie zmieniło, bo ja pragnę, no głośniej,
Bo
w górę!
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Teraz wy. W górę, w górę, no co to? To jest koncert, do góry te dłonie, do góry, hej! Aż bez ucha was posłucham.